Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu domowym. Jest to kontynuacja poprzednich dwóch vlogów. Vloga, gdzie z Anią robiłyśmy włosy i jest to właśnie pierwszy film, który kręcę w nowych włosach i vloga bez cięć. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtych filmów, oczywiście wszystko podlinkuję Wam w opisie pod filmem. Jeżeli jesteście tu nowi, bardzo serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, będzie mi niezmiernie miło. A teraz muszę Wam powiedzieć, dlaczego zaczynam nagrywać. Zresztą ci, co oglądali tamte filmy, to wiedzą, bo jestem strasznie podekscytowana. A dlaczego jestem, kochanie?
Nie wiem, no to ty powiedz.
Bo właśnie Wojtek z moim nowym komputerem przyjechał. Jeny, normalnie tak się cieszę. Wiecie, że mam Apple'a telefon. Jak ten mój telefon się nazywa?
iPhone, kochanie.
iPhone Air Max.
<laughs> Pro Max.
Ja nigdy się nie nauczę.
iPhone 11 Pro Max.
iPhone 11 Pro Max.
Blondynka.
Mam też laptopa. <laughs>
Też Apple'a.
Ale jak on się nazywa?
No nie wiem, no Apple'a masz, wystarczy.
Air, tego wiecie, cienkiego. Jezu, jak mój laptop się nazywa?
<laughs> Nie.
<laughs> Dobra, mam laptopa Apple'a i teraz Wojtek przyjechał do mnie z cudeńkiem. Znalazł, kupiliśmy mi komputer. No bo coraz więcej Wam nagrywam. Myślę, że się z tego powodu cieszycie. Bardzo ciężko jest to robić już na laptopie czy na telefonie i już od długiego czasu Wojtek myślał właśnie o takim porządnym komputerze, takim stacjonarnym dla mnie. No ale wiecie, strasznie drogie są, ale znalazł z drugiej ręki komputer. Co, jakoś go można opisać, jaki to jest?
iMac, kochanie.
iMac, ale jakiś numer, coś. To jest nie ten najnowszy, co teraz jest, tylko jeden przed nim.
No nie zupełnie, kochanie, parę przed nim.
Nie? Parę przed nim. No dobra. Mi nieważne. Teraz robią te komputery cienkie i bez takiego wejścia na płyty. A mi bardzo zależało, żeby było wejście na płyty, bo chcę Maksiowi nieraz jakieś bajki, czy polskie, czy piosenki puszczać, także bardzo się z tego powodu cieszę. W moim laptopie nie mam tego wejścia, także bardzo mi się tu przyda. No to już Wam to moje cudeńko pokazuję i Wam powiem od razu, ile Wojtek płacił za niego. I tu jest oto to moje nowe cudo. Tam się nie przejmujcie, smażenie naleśników trwa, tylko na chwilę przerwałam. Tu jest właśnie ten mój nowy komputer. Tak wygląda. No jest rewelacyjny, ja już tak nie mogę się doczekać, jak go odpalimy i jak będę już na nim robić. W ogóle patrzyłam, że go bardzo, bardzo lekko właśnie się przesuwa na dół, do góry. No czyż on nie jest przepiękny? Jacie. No cudo. A, no i ile płaciliśmy?
No.
150 funtów kosztował nas. Także myślę, że to jest rewelacyjna cena. Super. A gdzie jest to wejście na płyty? Tutaj. Ale się cieszę. Zaraz odpalę komputer, ale jeszcze chcę Wam pokazać, ile zakupów właśnie Wojtek przywiózł do domu z The Company Shop. Może je wszystkie wypakujemy tutaj na wyspę i zaraz Wam pokażę, co kupił. No i mam tutaj wszystkie zakupy. Za wszystko Wojtek 30 parę funtów zapłacił. No to chodź, będziesz mówił mi ceny. Tutaj mamy... Wow, poszedł Wojtek na całość. 4 worki szalotki po 5 pensów.
Po 5.
Tutaj Wojtek sobie wziął takie grzyby to są, ale to są same ogonki grzybów, takie mięsiste, grube, z kaparami i z czymś jeszcze one były. Były z pieprzem. Wojtek bardzo to lubi, bardzo. Mi tak średnio, bo nie przepadam za zapachem kaparów, ale Wojtek uwielbia i nakupował sobie tutaj chyba z 6 opakowań. Tutaj jest wegetariańska lasagna.
To po 25, a to po 20.
Aha, po 25 pensów, to po 20 pensów. Tutaj Wojtek wziął jakiś sos truflowy. Funta 5, ale przeceniony na połowę ceny, czyli 50. Ile zapłaciłeś? 52,5 pensa. <laughs> Dwa opakowania wziął. Tutaj mamy smoothie, Naked, czerwona maszyna z krwistą pomarańczą i kwaśną czereśnią, wiśnią. Po ile były?
Po 30 pensów.
30 pensów. Tutaj mamy kurczak taki ugotowany. Pomyślałam sobie, pierś, no.
Pierś.
Albo do sałatki, albo do jakiegoś wrapa. Super, po ile był? Tu jest pół kilograma.
Po funcie.
Nie pamiętasz, po funcie.
Albo 53
To dwa opakowania wziął Wojtek. Tutaj mi kupił mleko waniliowe. No mów, od razu mów ceny.
za funta.
3 za funta. Tutaj mamy seaweed. To są te glony takie suszone do jedzenia.
Po 50 pensów.
Po 50 pensów. Tu jakieś takie dziwne lentils. Co to było? Ja zawsze zapomnę. No jakieś takie, wiecie, zdrowe, fasolowe rzeczy. Dobrze mówię? <laughs>
No nie zupełnie fasolowe, bo ja fasoli nie lubię.
A to Ci smakuje.
Po 20 pensów.
No to pokaż tutaj. A, po 20 pensów. A, nie widać w takim sosie. Po 20 pensów. No nieważne. Tutaj zobaczcie, Wojtek barek zapełnia. A tutaj takie małe desperadosy. Ile to jest? 0,25 litra. A to jest duża, większa butelka. To są takie malutkie dla kobiet, <laughs> dla mnie. Po 50 pensów za butelkę. Nakupował. To są same desperadosy dla mnie. To jest Desol, Corona, Stella. No fajnie będą wyglądać. W lodówce będziemy sobie brać. Co tu jeszcze jest? A, tutaj są po prostu krojone grzyby. I tutaj jest ich ile?
Pół kilo.
Pół kilograma.
50 pensów.
50 pensów kosztowały. To jakieś kiełbaski podsuszane.
Co to za kiełbaska? Włoskie salami. Po ile było?
75.
75 pensów. Tutaj, oj, oj, nie sięgnę. Serfeta. Po ile?
20.
20 pensów. Chleby. To są na zakwasie robione, czyli w stylu polskim, z Waitrose sklepu.
Po 40.
Po 40 pensów. Tutaj mamy ser camembert francuski. Po 50 pensów.
50 pensów.
Tu co to jest? Wojtek jakąś kiełbaskę sobie wziął na spróbowanie. Ale tutaj hicior. Masło. I jego tutaj jest pół kilograma. I taka jedna kostka pół kilo kosztowała 11 pensów. <laughs> Tutaj mamy jakiś indyjski sos hot chicken tikka masala, czyli ostre tikka masala. I to było za... Ile mówiłeś?
Funta 75.
Funta 75. To są takie zakupy. I jeszcze tutaj na ziemi mam napoje. Tutaj są puszki w stylu meksykańskim napoje. Arbuz, limonka i mięta. To jest duża zgrzewka, 2 funty za to.
2 funty.
Tutaj jest woda Nestle z takim aromatem truskawki.
75.
75 pensów. I tutaj cała zgrzewka napoju cranberry, czyli żurawinowego z Marksa Spencera. 12 kartonów za 2 funty?
2.
<laughs> Coś ty. No i to już wszystkie zakupy. Właśnie Wojtek dał mi jeszcze klawiaturę do komputera, myszkę bezprzewodową i kabel. Ja Was zamęczę tymi naleśnikami <laughs> już w drugim vlogu, ale to jest ciąg dalszy. Tamtych trochę usmażyłyśmy z Anią, zjadłyśmy i to jest dalsza część, jeszcze mi tyle zostało ciasta, także a jeszcze kilka, ale szybko pójdzie. Bo ja tak się cieszę z tego komputera, <laughs> że aż skakać mogę.
No już.
No głupawkę mam. I jeszcze jak tam jest program Final Cut Pro, to już w ogóle. No nie idą mi już te naleśniki. Tu zobaczcie, przełamał mi się w ogóle na pół. Tu już resztkę całą wlałam i taki dosyć gruby wyszedł. Muszę na mniejszym. Na mniejszym czym? To nie gaz. To na czym mniejszym muszę go smażyć, kochanie?
<laughs> Na mniejszym prądzie.
No na mniejszym prądzie muszę go <laughs> smażyć. Maksiu, ale tam nie wychodź. Tam tata picie wystawia.
A nie wychodzi.
O, a mógłbyś od razu te drzewko z lampkami postawić? A kuku rób tacie. A kuku tata. Co tata tam robi, Maksiu? Powiedz mamie. Co tata tam robi?
Co tata zrobił? Powiedz mamie, co tam jest?
Domek.
Domek tata postawił na miejsce.
Usunął.
No i mały update, bo widzieliście w holu z Ikei, że kupiliśmy zasłonki, jak to Wojtek mówił, plastikowe.
Firanki, ja myślałem, że to są
<laughs> Firanki. No i tego wieczora, co tutaj w tym dniu sprzątałam zabawki Maksia, zasłoniłam te szare nasze zasłony. I tak się wszystkim podobają, że nikt nie chce słyszeć o żadnych firankach. Nikt nie chce zmiany, także zostawiamy na razie zasłony te szare, co mamy, a firanki schowam sobie. Może jak będzie lato, to może wtedy zobaczymy. Jak na razie powiedziałam Wam, że zobaczycie w filmie, jak są już zawieszone, ale nie będzie.
pyszne naleśniki. Kto takie zrobił dobre?
Nie wiem, czy się początek nagrał, możesz powtórzyć, kochanie. <laughs> Ale jak ładnie wygląda na talerzu.
No mówiłem, że pyszne.
No i ja smażę je bez tłuszczu, tylko trochę tłuszczu, znaczy się dodałam do ciasta. I one na początku wyglądają takie pomarszczone, suche, ale jak chwileczkę tylko poleżą, to zaraz są takie ładne.
Ale spokojnie, mamy tu double śmietanę, więc tłuszczu nam nie zabraknie. O.
Nie, to nie jest ta double, to jest też double? Nie, to jest kwaśna po prostu, ta druga.
To jest też, a to jest kwaśne.
Tak, gdzie jest ta szklaneczka ze śmietaną? Tam odstawiłeś.
Wyszło.
Tam jest double wlana. Oła.
Jeszcze trochę mało kalorii.
<laughs> A jeszcze ci listka mięty brakuje tu.
Takie dietetyczne, same owoce.
<laughs> No powiedz mamie teraz, co ty mówisz. Ach, ten tata! No powiedz!
Ach, ten tata.
<laughs> Jak ja ogarnę jedną ręką? Jest! Jest! Bańki puszczamy! Ty też dmuchasz? O jest, zaraz mama coś narozrabia i wyleje. O! Językiem, synek! No nie mogę. Wow, teraz pełno baniek poleciało. No, puszczamy bańki. No nie idzie teraz mamie. Jedna. Uuu. O, już tu żółte światło w kamerze się wydaje. Tutaj zobaczcie, co tu się dzieje. Wszystko poprzestawiane. Wojtek aż okno umył. <laughs> Taka tam Wojtka drzewa rosną, ale... <laughs> No jedno.
Takie marne.
<laughs> Wiem, ale wszystko pozdejmowaliśmy i będziemy tutaj ustawiać mój komputer. Jeszcze chwilka i już będę miała. O, co to?
No i tak się prezentuje moje biurko teraz. Tutaj mam nawilżacz, lusterko, moje cudo i reszta tak jak była. Tylko opróżniłam środek, poprzesuwałam. No to odpalamy. A gdzie ja go mam odpalić?
Gdzieś tu jest włącznik, ja nie wiem.
A włączysz? Gdzieś ja go widziałam.
Ja też go widziałem, ale teraz nie wiem.
O, gdzieś tam z tyłu był.
No tam właśnie miałaś pod ręką chyba. No.
Tu jest jakaś śrubka.
Nie, to włącznik jest, kochany. A nie. <laughs> Ach, tu z boku jest. Tu jest.
<laughs>
Nie wiem, czy już włączyłem.
Ju. Jak małe dziecko się cieszę. Jabłuszko. A nie, no przecież ja muszę najpierw te hasła moje wszystkie powbijać.
No.
To ja się na chwilę rozłączę, a zaraz wrócimy, jak już wszystko będzie ustawione. Tada! <laughs> Jaci, co my tu mamy? Apple TV. O Jezu, mi się teraz przypomniało, że ja z moim telefonem rok darmowej Apple TV mam. I jeżeli zaraz z tego nie skorzystam, to mi minie ten termin, że mogę aktywować to. Ale czad. No i co mam teraz zrobić?
Nie wiem.
Myszka niepołączona albo niewłączona.
Nie, no kliknij.
No ale nie widzę jej. Ale świeci się, czyli włączona jest. Widzisz ją? A ja widzę ją gdzieś. Aha, ona chce podkładkę. Ona tu jest. I zobacz, tak ciężko. Widzisz? No jest podkładka. I co teraz będzie chodzić? No, teraz chodzi. No to co my tu sobie... I co, jak zdjęcia otworzę, to tam nic nie będzie.
Nie, nie jest wyczyszczony.
Muszę. Nic nie ma. Ale to nie powinien... A, otwiera się i tak. Na razie zamknę. No to może sprawdzę sobie, ile ma pojemności. Dobra? O Jezu, a ja teraz będę miała wszystko po angielsku, ale da się zmienić, nie? Memory.
Tutaj jest zainstalowana pamięć.
No to nie wiem. Storage. 964 gigabajty? Z 1 terabajta?
Tam było w ogłoszeniu, że 500 ma.
Jezu. Czyli co, musiał dołożyć sobie coś?
No.
Boże, prawie 1 terabajt pamięci mam. Ale jestem w szoku. To jest 9 moich laptopów <laughs> pamięci. A gdzie jest mój laptop w ogóle? Teraz musisz go tu położyć, będą tak razem. Daj mi mojego laptopa. Tak będą obok siebie ładnie wyglądać. Ale szok. O, teraz to ja mogę nagrywać. O, teraz sprzęcicha. <laughs> Wow, ale w szoku jestem. Zobaczcie, co znalazłam. Final Cut Pro.
Ale to mówi mi bardzo dużo.
No to jest do... O Jezu, nie mogę. No to jest do edytowania filmów moich. Ale nie mogę tą myszką.
Ale już chyba otwiera.
Tak?
A ja nie wiem. No.
Chyba inną podkładkę, taką gumową muszę. A ja was tu męczę i pokazuję, a to w ogóle kogoś obchodzi taki komputer.
Ale długo.
<laughs> Ale ja się tak cieszę. Pocieszcie się ze mną, no. Takie coś mi się otworzyło i nie wiem, albo nie mam internetu podłączonego, to albo po prostu musi być internet podłączony, albo nie będę miała mojego programu. To dalej nie wiem. No nieważne, co będzie, to będzie. Jak ja się cieszę. Może trochę ja się Wam pokażę. <laughs> Wiecie, że cały czas, cały czas poprawiam te włosy, cały czas ich dotykam. Maksiu tak płacze, jest zmęczony, on nie dospał po prostu, nie? No, a która to jest godzina? 6. No to jeszcze około godzinki, zanim pójdzie spać. Siostra tam go zabawia. No dobra, wiecie co? Może uda mi się wyjątkowo pierwszy raz krótszego vloga wystawić. W sumie nic już nie będziemy robić, pewnie ja zasiądę przed komputerem. Potem wieczorem będę wychodzić, zresztą już niedługo. I co? Coś jeszcze będzie się działo? <laughs> Myślę głośno. <laughs> Tu jak się moja żółta miodowa bluzeczka odznacza, nie? Dobra. To chyba będę bardzo Wam dziękować, że byliście dzisiaj z nami. Zobaczyliście mój nowy nabytek. Bardzo się cieszę. Już się nie mogę doczekać, kiedy zacznę edytować pierwszy film. Tylko najgorzej, jak nie będzie tego programu. No ale zobaczymy. Dobra. Jak Wam się podobało, zapraszam do subskrybowania kanału. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Pa!